Lewis Hamilton rozbił bolid Ferrari podczas drugiego dnia testów w Barcelonie, co po pierwsze będzie trochę szkodziło jego wizerunkowi, ale najbardziej zaszkodzi Ferrari, bo Ferrari w tym roku zabrało się zupełnie inaczej do roboty i Ferrari idzie na mistrza, o czym dzisiaj Wam opowiem, czym się dokładnie zajmują, co zmienili i dlaczego naprawdę, to naprawdę widać, że im bardzo zależy na tym, żeby ten tytuł wyjąć. Do tego jeszcze FIA żegna najgorszego, najbardziej stronniczego sędziego Johnny'ego Herberta, który jest zatwardziałym wrogiem Maxa Verstappena. To on stoi za karami totalnie idiotycznymi dla Alonso w Australii i całą serią najbardziej kontrowersyjnych sankcji przeciwko Verstappenowi w zeszłym roku. Oto tematy dzisiejszego spotkania. Jedziemy! Czy Ferrari idzie na mistrza? Wiele na to wskazuje, bo bardzo, ale to bardzo się postarali w tym sezonie i jeśli odnosicie wrażenie najmilsi, że bardzo dużo mówię w tym momencie o Ferrari i Hamiltonie, to po pierwsze dlatego, że oczywiście jest wokół nich najwięcej burza, po drugie tak naprawdę nikt inny nic nie wyjawia, a Ferrari wyjawia dużo i co więcej, o wiele więcej robi niż wszystkie inne ekipy. Generalnie zacznijmy od tego, że ponoć rozwiązali problemy z hamulcami Lewisa Hamiltona w poprzednim programie. Mówiłem Wam o tym, że to może być coś gorszego. Tymczasem doszło do dzwona około 11 w Barcelonie. Mocne uderzenie w ostatnim sektorze, tam gdzie są te szybkie łuki. Hamilton wypada z toru, poważnie uszkodził bolid, duże opóźnienia w testach przed wejściem do samochodu Charlesa Leclerca, co znowu za dobrze nie rokuje. No, to nie są jakieś sektory na hamowanie. Z drugiej strony, jeśli chodzi o te szybkie łuki, takie średnie i szybkie, no to jest to miejsce, gdzie ta aerodynamika, prawda, ten balast samochodu, coś, z czym Hamilton, tłumaczyłem to dwa programy temu, z czym może mieć poważne problemy. Tak czy inaczej Ferrari bardzo poważnie zabrało się do walki o Mistrzostwo Świata i robi to inaczej niż wszystkie inne zespoły, o czym za chwilę, bo zanim przejdziemy, odpowiem na Wasze pytania, już się pojawiają. Tak, będzie w tym roku znowu przewodnik kibica, tylko tym razem w odpowiedzi na Wasze zapotrzebowanie będzie także drukowany. Oprócz tego oczywiście będzie audiobook i będzie e-book, tak więc zapraszam serdecznie, niedługo więcej detali. Tak czy inaczej, dla każdego coś miłego, bardzo duże komplementarne źródło wiedzy na temat tego sezonu i generalnie Formuły 1 kierowców zespołów, tak jak co roku. Wracając do Ferrari, dlaczego się wzięli za tę sprawę na poważnie? No, po pierwsze ten wielki push z zatrudnieniem Hamiltona za 460 milionów dolarów, ale za tym idą pewne zmiany strukturalne. Przede wszystkim mają nowego dyrektora technicznego, to jest Loic Serra, który zastąpił Enrico Cardile. Serra znany jest z tego, że ma bardzo dużą wiedzę na temat działania opon i na tym najbardziej skupia się w Barcelonie Ferrari. To nie są jeszcze najnowsze opony, ale generalnie ich filozofia będzie dość podobna. Obaj kierowcy Ferrari mieli takie zadanie w Barcelonie, żeby pracować nad tym, jak działają opony, sprawdzając różne strategie ich dogrzewania i przygotowania do okrążenia na jednym okrążeniu w oparciu o różne temperatury opon i różne ciśnienia, różne tempo i po prostu różny sposób jazdy.
I szykowali je tak na dojazdy na jednym kółku, jak i oczywiście dojazdy na dystansie, zwracając uwagę na ich zużycie. Pamiętajcie, Ferrari miało duże problemy z oponami, co prawda nie w zeszłym roku, moim zdaniem akurat w zeszłym sezonie było już bardzo, bardzo dobrze, bardzo blisko, ale zawsze można coś poprawić. Natomiast 2 lata temu największym problemem Ferrari i przez to także Haasa był właśnie kwestia zbyt dużego zużycia opon. Co ciekawe, Ferrari mówi się, że jest jednym z tych zespołów, które najbliżej pracowało z Pirelli nad oponami na sezon 2025, co jest bardzo sprytne i mądre, dlatego że tak naprawdę ostatecznie kluczem do wszystkiego jest to, żeby te opony działały jak najlepiej. Te opony są kapryśne, te opony są trudne do opanowania, więc no, cała reszta można zrobić super aerodynamikę, mega mechanikę. Jeżeli nie współpracuje to dobrze z oponami, nic z tego nie będzie. I Ferrari skupiło się mocno na tym, żeby dobrze działać z Pirelli, które no, ponoć przygotowało opony, które będą mniej podatne na przegrzewanie i umożliwią przejeżdżanie dłuższych stintów. Czyli będą twardsze pewnie, <laughs> bo to tak się robi. Tak czy inaczej w przyszłym roku Ferrari znowu wraca do akcji, zresztą jeszcze będą jeździli także w czwartek. I w przyszłym tygodniu Lewis Hamilton ma głównie jeździć Ferrari z 2024 roku, ale dostosowanym do sezonu 2026, czyli do tych wielkich zmian regulaminowych, żeby testować opony prototypowe na sezon 2026. To jest ten element jego aklimatyzacji z samochodem, z kokpitem i w zespole. Drugim elementem, na którym pracuje Ferrari, to są starty. Chodzi o procedurę odpuszczenia sprzęgła i generalne przyspieszenie ze startu zatrzymanego. Nad czym pracują eksperci od elektroniki, oczywiście kierowcy. Oczywiście sprzęgłem teraz operuje kierowca i no cały czas się mówi, że raz na jakiś czas Formuła 1 wypuszcza nowe dyrektywy, które mają mówić, że już kierowcy będą sami startowali, że nie będzie tutaj wpływu elektroniki. Zawsze ten wpływ jest, on jest mniejszy niż w poprzednich latach, ale cały czas jeszcze można to dopracować poprzez, po pierwsze, sterowanie silnika spalinowego i no chodzi o to optymalną dostawę mocy momentu obrotowego, tak żeby było jak najmniejsze ryzyko buksowania kół i zduszenia silnika, rzecz jasna, i od 100 km na godzinę, kiedy włącza się cała hybryda, także chodzi oczywiście o tę moc silnika elektrycznego. Nad tym pracują kierowcy Ferrari. Obaj, czyli i Lewis Hamilton, i Charles Leclerc, mają do dyspozycji 1000 km w samochodzie poprzedniej formuły sprzed 2 lat. Jest to SF23, bolid z sezonu 2023, natomiast trzeci dzień, czwartek, ma być przeznaczony dla kandydatów na miejsce kierowcy rezerwowego, którymi są Giovinazzi i Beganovic. Pozostaje pytanie, czy Ferrari będzie fair ze swoimi kierowcami, czy z góry obstawi Lewisa Hamiltona, bo duża część tej rozgrywki, jeżeli Hamilton spełni oczekiwania i będzie na tym poziomie, na jakim ma być, siedmiokrotny mistrz świata, to walka o prymat Ferrari i potencjalne mistrzostwo świata rozegra się nie na torze, ale wewnątrz zespołu, o czym za chwilę pomówimy. Efekt Johna Elkanna.
Czy Ferrari potraktuje fair obu swoich kierowców? Lewis Hamilton już rozpoczął wewnętrzną kampanię rywalizacji z Charlesem Leclerciem o względy najważniejszych osób w zespole. On nie musi się za bardzo starać, bo już ma te względy, ale na tym nie poprzestaje, bo wie, jak to funkcjonuje z mega mądrym, mega sprytnym kierowcą. Zanim omówię co i jak dokładnie, chciałem Wam przypomnieć, że na mojej stronie cezarygutowski.pl, podpis, link na dole, są nowe kalendarze na sezon 2025, różne formaty, różne kolory i różne projekty, oprócz tego nowe projekty koszulek, jak i poprzednie, te, które cieszyły się Waszym dużym zainteresowaniem. Zapraszam serdecznie na moją stronę, a teraz wracamy do spraw wewnętrznych Ferrari, czyli kto będzie walczył o tytuł. Nie po to Ferrari, to już mówiłem nieraz, wydało 460 milionów dolarów na przyjście Hamiltona, żeby potem oddać tytuł Leclercowi. Mówiłem Wam od początku, że już po podpisaniu kontraktu z Hamiltonem, że prezydent tej firmy, tego koncernu, John Elkann, jest wielkim fanem Lewisa Hamiltona i na tym się zasadzał ten cały kontakt. Więc w pierwszym momencie, kiedy Ferrari będzie mogło wybierać między swoimi kierowcami, kiedy nie będzie musiało obstawić tego szybszego, z całą pewnością obstawi Lewisa Hamiltona, jeżeli Lewis będzie wystarczająco szybki. Teraz są spostrzeżenia włoskiego bardzo doświadczonego dziennikarza Antonio Gini, który na łamach Motorsportu powiedział coś takiego na podstawie swoich obserwacji, no i oczywiście wieloletniego doświadczenia. Sam fakt, że Hamilton był tak przebiegły, że zabrał ze sobą prezydenta, to nie jest mała rzecz. Zabrał ze sobą prezydenta na te pierwsze dni w Maranello. Tam była ta wielka pompa, prawda? Z tego, co widziałem, rozumiem, że prezydent był bardzo zadowolony z tych kilku filmów w mediach społecznościowych. Wyglądał jak dzieciak w sklepie z zabawkami. Uważajcie, bo Lewis będzie w stanie unieść nie tylko całą firmę, uwieść, przepraszam, nie tylko całą firmę, co zrobił już wyśmienicie. Prezydent, jakiego znamy, jest zimny, chłodny, polubowny, ale też odrobinę ekspansywny. Jednak tym razem na zdjęciach był bardzo szczęśliwy. Powiedzmy, że Hamilton w poniedziałek zagrał po mistrzowsku. Co więcej, wiadomo, że znają się dłuższego czasu. Spotkali się m.in. w 2020 roku na bardzo fajnym spotkaniu. W tym sezonie, kiedy Lewis Hamilton zdobył swój ostatni tytuł mistrza świata. I generalnie dzielą wspólną pasję do mody i do nauki. Sam Lewis co mówi? Znam Johna naprawdę dobrze, Johna Elkanna oczywiście. Poznaliśmy się lata temu na obozie Google'a. Pojechałem tam na Sycylię i wówczas zaczęła się nasza przyjaźń. Zawsze już mieliśmy kontakt. Do tego dochodzi wielki fan Lewisa Hamiltona, Fred Vasseur, co mówi Lewis. Znam Freda od 2005 roku. Jeździł wtedy w GP2 w zespole prowadzonym przez Freda, którego był właścicielem zresztą. Dominującym, dodajmy, zespole Art Grand Prix. I zawsze mieliśmy wspaniałe relacje. Często ze sobą rozmawialiśmy, szczególnie odkąd znalazł się w Formule 1. No bo Lewis przyszedł do Formuły 1, jeszcze tam się przez długie lata w kategoriach juniorskich kręcił Fred Vasseur, zanim sam też tam dotarł. Odkąd wrócił, spotykaliśmy się, gadaliśmy i podróżowaliśmy razem z Toto. Tutaj wiecie, takie małe auć, bo Toto i Fred to są wielcy przyjaciele. I tymczasem Fred Toto Lewisa zaiwanił. Kochani, jeśli chodzi o te rozgrywki wewnętrzne, to są ultra ważne rzeczy i to jest coś, w czym Lewis jest świetny, bo Kiedy w sezonie debiutu w 2007 roku pokonał, choć nie na punkty, a większą liczbą chyba drugich czy trzecich miejsc, kiedy pokonał Fernando Alonso, dwukrotnego mistrza świata, to oczywiście z jednej strony wynikało z jego doskonałej prędkości i naprawdę tego, że bardzo dobrze ogarniał się za kierownicą już od samego początku, miał ze sobą też dużo testów, ale też z tego, że ograł Alonso w jego grze. Alonso to jest jakby król, był wcześniej, ale mistrz nie, bo mistrzem jest Lewis Hamilton. Wewnętrznych właśnie relacji, knowań i takich zagrywek. I tu Hamilton rozłożył go na łopatki. Tutaj zyskał przewagę w tej wewnętrznej rywalizacji i w ten sposób próbuje zyskać też przewagę nad Charlesem Leclerciem, który w Ferrari siedzi od wielu lat, który mówi po włosku, jest przez zespół bardzo lubiany i poważany i który jest bardzo szybki. Natomiast pozostaje pytanie. Jest to pytanie, czy wystarczy mu prędkości, bo może być faworyzowany, ale musi się jednak wystarczająco zbliżyć do Leclerca. Jeżeli będzie tracił do niego 2 do 0,5 sekundy, tak jak to miało miejsce z Russellem, a nie mamy żadnych podstaw, żeby podejrzewać, że Russell jest szybszy od Leclerca, mimo że sam jest bardzo szybki, no to wówczas te 0,2 sekundy czy pół sekundy to się mieści 4, 6, 8, 9, 10 bolidów nawet. Stawka się będzie zacieśniała. Więc jeśli będzie tak ciasno między Leclerciem a Hamiltonem i tam wejdą inne bolidy, wówczas no Ferrari nie będzie miał wyboru, no bo do jakiegoś momentu mogą poświęcać lepsze wyniki po to, żeby ich lider, na którego wydali tyle pieniędzy, brylował na czele, ale od pewnego momentu nie mogą sobie pozwolić na to, żeby jeździć na granicy punktów, mając bolid zdolny do walki o miejsca na podium, a być może nawet zwycięstwa. Więc wszystko będzie zależało od tego, jak Hamilton odnajdzie się w samochodzie Ferrari. No i tutaj na koniec taka dość ostra opinia Davida Coultharda na temat Lewisa Hamiltona. Mówi tak. Lewis to maszyna do wygrywania. Pobił wszystkie rekordy, ale to nie jest konkurs osobowości i opinii. Te zawody opierają się na danych, a fakt, że tak regularnie był pokonywany przez George'a, wspaniali kierowcy nie miewają słabych bolidów. Wyszedł z formy w obecnej fazie startu Formuły 1 i zobaczymy, czy Ferrari nada mu nowego rozpędu. Ale powiedziałbym, że to dość martwiące. Nie zabiera mu to błyskotliwości ani nic z pobitych rekordów, ale jest coś, co nazywają matką naturą, a zegar tyka. Dołącz do najmilszych z najmilszych na patronite.pl. Parę słów na temat wielkiej, ważnej zmiany na o wiele lepsza. Wielka radość w internecie. Widzę po waszych reakcjach na Facebooku, na Twitterze, na TikToku. Najgorszy sędzia Formuły 1, 60-letni Johnny Herbert, były kierowca Formuły 1, kierowca akurat dobry, został odsunięty od roli sędziego. To zaciekły wróg Maxa Verstappena i wielki fan Lewisa Hamiltona, co jest bardzo oczywiste, to widać, słychać i czuć. Oficjalnie traci to miejsce, bo zdaniem FIA i w ogóle z obopólną zgodą, z całą pewnością, nie może godzić roli eksperta w telewizjach i w prasie z rolą sędziego. I mi się wydaje, że to jest bardzo mocno trafione. Tak naprawdę jednak moim zdaniem federacja robi porządki i oczyszcza się z pro-brytyjskiej mafii, która rządziła tymi strukturami od dekad i która po prostu nie miała żadnych granic przyzwoitości.
Pamiętajcie, to Herbert stał za skandaliczną karą dla Fernando Alonso w Australii za to, że George Russell nie patrzył przed siebie, przestraszył się, widząc, że Fernando spuścił nogę z gazu. To nie był brake test, sam stracił kontrolę, sam wypadł z toru, stanął na boku i Alonso za to ukarali. I potem Herbert w bardzo głupi sposób jeszcze przyznał, że tak naprawdę z jego wypowiedzi wynikało, że tak naprawdę nie widać do końca, że tutaj Alonso zawinił, ale on wie, że Alonso zawinił i za to dostał tę karę. Herbert był sędzią w Austrii, gdy Verstappen dostał karę za tę mocną obronę przed Lando Norrisem, mocną, ale jednak cały czas w granicach przyzwoitości. Wszyscy kierowcy potem przyznali, łącznie z Lando Norrisem, że Verstappen nie zrobił nic złego, ale wcześniej karę od Herberta jako szefa sędziów, no bo kierowca, tam jest 3-osobowy skład, jeden z tych sędziów jest byłym kierowcą zazwyczaj Formuły 1, więc ma tutaj przewodnią rolę. On siedział w tej komisji, podobnie jak siedział w tej komisji, kiedy Verstappen dostał karę prac społecznych za użycie brzydkiego słowa podczas konferencji w Singapurze. Znowu coś, z czym się kierowcy nie zgodzili. Ja to akurat rozumiem, że nie powinno się przeklinać podczas konferencji. Jednakowoż znowu Johnny Herbert tam był. Był sędzią, gdy Max dostał dwie kary po 10 sekund i jeszcze zdaje się punkty karne za ostrą obronę przed Norrisem w Meksyku. Sam uważam, że tam trochę przesadzał, ale na przykład Robert Kubica, wybitny kierowca, uważa, że wcale nie, że Lando Norris sam sobie też zasłużył, bo wyprzedzał w miejscu, w którym się wyprzedzać nie powinno, od zewnętrznej. Szukał frajera. Herbert był jednym z sędziów podczas całego weekendu Grand Prix São Paulo, który obfitował różne kontrowersje, które się skupiały wokół Maxa Verstappena, w którym Max Verstappen po kwalifikacjach powiedział do wyścigu głównego, że chciał wejść i rozwalić w drzazgi cały swój pokój kierowców, ale zobaczył ojca i się trochę uspokoił. Do tego cały tyrady na temat tego, jak to Max zastrasza rywali, że on go bardzo lubi, ale jeździ tak, jak się nie powinno jeździć, że ich wywozi, że to jest strefa no-go i oczywiście mnóstwo wypowiedzi na temat tego, jak wspaniali są brytyjscy kierowcy na czele z Lewisem Hamiltonem. Oficjalne wyjaśnienie FIA brzmi: z żalem ogłaszamy, że Johnny Herbert nie będzie dłużej pełnił funkcji sędziego, kierowcy Formuły 1 z ramienia FIA. John jest powszechnie szanowany bardzo i do swojej funkcji wnosił bezcenne doświadczenie i ekspertyzę. Po rozmowach wspólnie ustalono, że role sędziego FIA oraz eksperta w mediach są niekompatybilne. Dziękujemy mu za jego usługi i życzymy wszystkiego dobrego w przyszłych dążeniach. Też mi się wydaje, że to są role nie do pogodzenia, natomiast sam Johnny Herbert, no, moim zdaniem to nie jest polubowne, bo podkreślał wielokrotnie, że szczególnie po komentarzach Josa Verstappena, który to sugerował, że coś tutaj nie tak, że ten facet wychodzi i takie komentarze daje z sędzią. Podkreślał, że on oddziela sędziowanie od roli eksperta, jego opinie w roli eksperta, czy prywatne, a są zawsze probrytyjskie i antymaksowe, to one nie wpływają wcale, no z całą pewnością, <laughs> na jego sędziowanie. Mówił, że to dwie niezależne rzeczy. I pytał jeszcze, dlaczego Martin Brundle może być ekspertem, a ja nie, co jest totalnie odklejone, bo po pierwsze, no Martin Brundle nie jest sędzią, tylko jest ekspertem po prostu, jest komentatorem, zresztą świetnym i reporterem, a poza tym Martin Brundle jest najmniej stronniczym brytyjskim ekspertem, jakiego znam, a Herbert najbardziej, nie? W sensie, że jest po prostu ultra probrytyjski.
Wyśmiewał jeszcze oprócz tego zarzuty, że sędziowie są stronniczy. I szczerze, ja wierzę, że Herbert tak uważa, nie? W sensie, że to nie robi tego tak, że robi jedno, a mówi drugie, tylko jest po prostu tak wielkim hipokrytą i jest tak nieszczególnie bystry, co też widać, że po prostu on nie zdaje sobie z tego sprawy, nie widzi tego, że jest po prostu ultrastronniczy, natomiast to, jak to wychodziło, wszyscy wiemy. Zapewnię jeszcze, że są wielkimi friendami z Maxem Verstappenem, po każdej karze i po każdej wypowiedzi, jak to źle Max jeździ. Chroń Boże od takich przyjaciół. Moim zdaniem, moi mili, FIA czyści struktury i wyrzucenie Johnny'ego Herberta to jest bardzo dobra, bardzo pozytywna wiadomość. Jest to powiedzenie, po złym panie jeszcze gorszy nastanie, ale miejmy nadzieję, że to nie będzie ten przypadek, bo trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś był bardziej stronniczy i gorszy w tej roli niż właśnie Johnny Herbert. Pytanie, co wy sądzicie o tej zmianie? Czy to trochę osładza tę gorycz po ostatnich zagraniach FIA z tymi drakońskimi karami dla kierowców? Moi mili, zapraszam Was serdecznie, bo tutaj widzę, mówicie o nowym formacie, tak jakby F1 Vlog miał zniknąć. On nie zniknie. Teraz musiałem to trochę przeprofilować, no muszę iść po prostu zgodnie z tym, co YouTube żąda, a żąda tego, co ponoć żądają widzowie i muszę robić trochę takie krótsze formaty, krótsze strzały, natomiast F1 Vlog wróci, będziemy trochę uszkodzić temu algorytmowi. Co powiecie, żeby się spotkać w niedzielę na dłuższe spotkanie, dłuższe pogaduchy, odpowiedzi na Wasze pytania. Myślę, że to może być całkiem fajny termin, tak więc nie martwcie się, F1 Vlog będzie, a już szczególnie w sezonie po każdym wyścigu normalny format taki jak zawsze, więc to nie będzie tylko i wyłącznie norma, będziemy mieć różne formaty, Codrive także wróci. Póki co zapraszam Was na poprzednie programy o stylu jazdy Lewisa Hamiltona i sekrecie prędkości kierowców Formuły 1 oraz o pierwszych dniach Lewisa Hamiltona w Ferrari, czyli cała ta otoczka, cała ta histeria wokół pojawienia się jego w Maranello, ostra krytyka Jeremiego Clarksona, bardzo cięta i wydaje mi się dość mocno trafiona, i o horrendalnych karach, jakie FIA wymyśliła dla kierowców, szczególnie Formuły 1. Póki co dziękuję Wam za spotkanie i do zobaczenia wkrótce.